Zadbaj o komfort cieplny na długie lata. Zastosuj doskonałą izolację z wełny mineralnej Klimowool. Odwiedź materiały budowlane Wesołek i skorzystaj z wyjątkowej oferty autoryzowanego dystrybutora.
Jest piątek, dwudziestego pierwszego lipca, Tobiasz Krakowski, dzień dobry. Pora na wiadomości z Kalisza. O czym dziś powiemy? Sprawdźmy skrót informacji. Myśleli, że to pedofil. Młodzi mężczyźni zaatakowali i pobili nagiego mężczyznę na ulicy Ciasnej. Upchnięte w małą klatkę, wystawione na sprzedaż. Handel zwierzętami na kaliskim targowisku. Płoną lasy, zboża i maszyny. Kombajn stanął w ogniu. Kolejny dzień pożarów lasów w Grecji. Polscy strażacy walczą z ogniem, a wśród nich trzech kaliskich strażaków. Nowość pod kaliską palmą i to od młodych kaliszan. Lubi widzieć świat do góry nogami. Wyjątkowa pasja kaliszanina. Startuje nowy sezon drugiej ligi. W sobotę piłkarze K K S-u podejmą Radunię Stężyca. W całym regionie utrzymuje się wysokie zagrożenie pożarowe, a nie ma dnia, by strażacy nie musieli wyjeżdżać do kolejnego pożaru. Potencjalne zagrożenie stwarza człowiek, szczególnie w okresie żniw i innych prac polowych.
Tylko w minioną środę doszło między innymi do pożaru upraw zboża i domu w okolicach Zagorzyna koło Blizanowa. Tego samego dnia w Woli Droszewskiej w gminie Godziesze doszło do pożaru prasy do słomy i zboża. Chwilę przed tym pożarem podczas prac polowych w Woli Rychwalskiej kilkadziesiąt kilometrów dalej palił się kombajn zbożowy. Podczas prac, prawdopodobnie w wyniku zwarcia elektrycznego, ogień pojawił się wewnątrz silnika maszyny rolniczej. Na miejsce szybko przyjechali strażacy, ale ogień w takim tempie rozprzestrzeniał się, że po kombajnie została tylko opalona konstrukcja metalowa. Na szczęście nikt nie został ranny. Kombajnista zdążył opuścić maszynę.
Znacznie większe problemy i potrzeby ma Grecja, która mierzy się z wielkimi pożarami lasów. Wśród blisko stu pięćdziesięciu polskich strażaków, którzy ruszyli walczyć tam z żywiołem, jest trzech z kaliskiej komendy.
Aspirant Daniel Więckowski, ogniomistrz Piotr Talar i sekcyjny Paweł Konkol to strażacy, którzy na co dzień pełnią służbę w jednostce ratowniczo-gaśniczej numer dwa w Kaliszu. W minioną środę razem ze sto czterdziestoma siedmioma innymi strażakami z różnych komend w Polsce wyruszyli do Grecji, by wesprzeć tamtejszych ratowników w walce z pożarami lasów. Dziś około jedenastej trzydzieści polskiego czasu grupa wjechała na teren Grecji i skierowała się ku Atenom.
W skład polskiego modułu weszły siły i środki z województwa wielkopolskiego, małopolskiego, Warszawy i Wrocławia oraz komponent dowódczy z Komendy Głównej P S P. Czas trwania akcji ratowniczej zaplanowano do drugiego sierpnia.
Niecodzienna interwencja policji w Kaliszu. W środę dziewiętnastego lipca w godzinach wieczornych u zbiegu ulic Ciasnej i Złotej biegał nagi mężczyzna. Do sieci trafiły nagrania, na których widać, że jest zdezorientowany. Nagle podbiegają do niego dwie osoby, które wyzywają go od pedofilów. Zaczynają okładać go pięściami i kopać w okolicach głowy.
Do zdarzenia doszło w środę wieczorem, a filmiki krążą już od kilku dni w mediach społecznościowych. Na naszą skrzynkę odbiorczą na Facebooku również otrzymaliśmy kilka wiadomości na ten temat. Chodzi o nagrania wideo, na których widać, jak starszy, nagi mężczyzna biega u zbiegu ulic Ciasnej i Złotej. Nagle podbiegają do niego dwie młode osoby. Jedna nagrywa zdarzenie, druga goni go i krzyczy: wyp***aj pedofilu, a następnie przewraca, okłada pięściami po ciele, a nawet kopie w okolicach głowy. Zapytaliśmy policję, czy interweniowała w związku z tym zdarzeniem. Potwierdzam, że mieliśmy takie zgłoszenie. Patrol, który interweniował na miejscu zdarzenia, stwierdził, że kontakt z mężczyzną jest utrudniony. Na miejscu przybył również zespół ratownictwa medycznego. Mężczyzna został przekazany pod opiekę specjalistów, poinformowała kaliska policja. Okazało się, że to czterdziestopięcioletni mieszkaniec naszego miasta. Kaliska policja nie stwierdziła, że doszło tam do przestępstwa.
Nielegalny handel zwierzętami domowymi to temat, który wywołuje wiele emocji i negatywnych odczuć. Przepisy prawa zabraniają prowadzenia takiej sprzedaży na targowiskach, a osoby niestosujące się do tego popełniają wykroczenie. I niestety w Kaliszu również nie brakuje takich sytuacji. Ostatnio służby interweniowały na targowisku przy ulicy trzeciego Maja.
Dwa małe psy upchnięte w ciasną klatkę, na pełnym słońcu, bez wody i z ograniczoną możliwością ruchu. Taki widok zastali ostatnio klienci targowiska przy ulicy trzeciego Maja. Chociaż sprzedaż zwierząt domowych z niezarejestrowanych hodowli jest nielegalna, dla niektórych liczy się tylko chęć zysku. O sprawie poinformowało w mediach społecznościowych Kaliskie Stowarzyszenie Pomocy dla Zwierząt Help Animals. Dwie małe sunie, upchnięte w małą klatkę, wystawione na sprzedaż. Miały szczęście, że trafiły na osoby o wielkich sercach. Grażynka, młodsza, i Wiesia są już bezpieczne. Dla Wiesi szukamy domu. Dziewczynka ma dwa lata, jest bardzo wystraszona. Wszystko wskazuje na to, że była bita. Dlatego też ruszyły kontrole miejskich targowisk. Są one właśnie wynikiem ostatnich zdarzeń.
Do dyżurnego Straży Miejskiej wpłynęło zgłoszenie o, nielegal-, o nielegalnym handlu zwierzętami. Dlatego też przypominamy mieszkańcom Kalisza i osobom przyjezdnym, że zgodnie z ustawą o ochronie zwierząt na terenach targowisk miejskich, innych placów obowiązuje zakaz Sprzedaży zwierząt domowych, zwłaszcza psów i kotów, mając na uwadze zgłoszenie, które okazało się niestety potwierdzone i już są prowadzone czynności w tej sprawie. Na pewno skończy się ta sprawa w sądzie.
Przepisom jednak nie podlegają zwierzęta gospodarskie, czyli na przykład bydło, świnie, owce, konie, kozy, króliki i drób. Handel jednak innymi żywymi zwierzętami jest legalny, jeśli zostanie zgłoszony i jeśli teren, na którym się odbywa, jest wyposażony w miejsca zapewniające zwierzętom ochronę przed niekorzystnymi warunkami atmosferycznymi czy pomieszczenie dla lekarza weterynarii do wykonywania czynności urzędowych.
Apelujemy do mieszkańców Kalisza, aby zgłaszać nam tego typu sytuacje i my ze swojej strony również wzmażamy działania i patrole w rejonie tego typu miejsc.
Przypomnijmy, wykroczeniem jest zarówno sprzedawanie, jak i kupowanie zwierząt domowych na targowiskach. Psami i kotami można handlować tylko w miejscach ich chowu lub hodowlach.
Najsłynniejsze obecnie kaliskie drzewko doczekało się godnego siedziska, a wykonali je kształcący się w zawodzie stolarza uczniowie technikum Świętego Józefa.
Kaliska palma, o której głośno było w całej Polsce, jeszcze bardziej będzie przyciągać mieszkańców i turystów, a to za sprawą ławki, która okala egzotyczne drzewo. Mimo wakacji młodzi stolarze z Technikum Świętego Józefa ciężko pracowali, by zrealizować zlecone przez miasto Kalisz zadanie. Dziękujemy za zaufanie i cieszymy się, że architektoniczny element w najstarszym mieście nad Prosną wykonali uczniowie kierunku Technik Technologii Drewna, poinformowało Technikum Świętego Józefa.
A teraz przenosimy się w sportowe klimaty. Ostatnio popularny w sieci stał się filmik, na którym pewien chłopak stał na jednej ręce na krawędzi jednego z budynków znajdujących się przy ulicy Śródmiejskiej. Poznajcie bliżej Mateusza i jego wielką pasję.
Trzeba przyznać, że robi wrażenie. U jednych budzi podziw, u innych grozę. Kim jest odważny i wysportowany mężczyzna? To dwudziestopięcioletni Mateusz Sawicki, znany w sportowym środowisku jako Sawko. Młody kaliszanin specjalizuje się w handbalancingu, czyli staniu na rękach.
Hand balancing to jest nic innego jak stanie na rękach. Jakby nie ma nic tutaj komplikować, jest to po prostu stanie na rękach, jest to taka, można powiedzieć, sztuka artystyczna. A kalistenika? No kalistenika jest to zbiór ćwiczeń, bo można powiedzieć podstawowych, typu pociąganie pompki, wiadomo, z własną masą ciała. I wiadomo, do kalisteniki też dochodzą elementy gimnastyczne, takie jak flaga, właśnie stanie na rękach, waga przodem, waga tyłem.
Jak wyglądały jego początki i od czego tak naprawdę zaczął swoją przygodę?
Poważnie kalisteniką zacząłem zajmować się, jak miałem No szesnaście lat. E, Takie moje pierwsze początki były na e, starym placu, takim dla dzieci dosłownie. No drążki niskie, człowiek musiał nogi podkurczać.
Mateusz po pierwszych zawodach zakochał się w kalistenice oraz staniu na rękach, jednak postanowił, że nie chce wiązać przyszłości tylko i wyłącznie z zawodami.
Fajnie, fajnie tak występować przed publiką, nie? I mówię, no zobaczymy jak, w jakim to kierunku pójdzie. No i tak człowiek trenował, trenował, chodził, jeździł na te zawody. No z miernym, można powiedzieć, skutkiem, no bo to <laughs> niestety, jeśli chodzi o kalistenikę, trzeba być mega wszechstronnym. Mhm. Trzeba robić statykę, dynamikę. Ja niestety ograniczyłem się tylko i wyłącznie do statyki, czyli właśnie tych elementów typu flaga, handstand. I tak sobie właśnie po czasie powiedziałem, no dobra, jak mi zawody nie idą, to obiorę sobie jakiś element, w którym będę po prostu no mega dobry i padło na stanie na rękach i potem y, miałem takie coś, że dobra, idzie mi to stanie na rękach w miarę okej, to w przyszłości może będę chciał być trenerem, że będę chciał uczyć ludzi właśnie stać na rękach. No i tak naprawdę to powoli realizuję, więc yy, wiadomo, no chciałem na początku być yy, zawodnikiem i wiązać z tym swoją przyszłość. Niestety no to się nie udało, ale dzięki temu poznałem właśnie yy, nową pasję, jakim jest stanie, jaką jest stanie na rękach i tym właśnie chcę się realizować, co nie? Czyli prowadzić warsztaty, uczyć ludzi stać na rękach i tak, i tak naprawdę pokazy robić, bo mimo że mi nie zawody nie wychodziły, to tak naprawdę to się jakby można przekształciło w to, że mogę pokazy robić, a to też jest naprawdę fajne.
Czy tak wytrenowany i doświadczony kalistenik odczuwa jeszcze strach i zastrzyk adrenaliny przy wykonywaniu niebezpiecznych z punktu widzenia laika pozycji?
Nie mam jakiegoś, nie mam tej adrenaliny, ale mam takie skupienie tu i teraz. Czyli jakby ja jestem wyłączony, mnie dosłownie nie ma. Ja, ja teraz skupiam się na tym, co robię dosłownie. I jakby nie towarzyszy mi nic podczas tego. Więc to tak mówię, dziwnie może to brzmieć, ale dosłownie tak jest, że to jest takie, takie uczucie tu i teraz. To mi pokazuje, ok, że tyle lat już ćwiczę i moje umiejętności w tym są coraz pewniejsze. Czyli dajmy na to, że jak ja stoję sobie na krawędzi budynku, to ja wiem, że to moje skupienie jest na tyle dobre, że, no, że to mi to ogólnie też pomaga progresować.
Jakie rady Mateusz dałby początkującym osobom?
Wszystkim pamiętajcie o rozgrzewce, <laughs> bo tutaj dużo, jak, jak tak patrzę, młodzież przychodzi, trochę pomacha ręką i zaczyna robić trening. No jakby osoba początkująca, pamiętaj, skup się przede wszystkim na rozgrzewce odpowiedniej całego swojego ciała.
Czym dalej chce się zajmować Sawko?
Planuję przede wszystkim e, pokazać tą kalistenikę, że można naprawdę rzeczy fajne osiągnąć, nie zważając tak naprawdę na wiek.
W którym zaczęliśmy, bo ja zacząłem tak naprawdę tak poważnie trenować w wieku szesnastu lat, więc jakby chcę przede wszystkim zarazić tą kalisteniką. Takim drugim moim marzonkiem jest jakby prowadzić ludzi w tym, pokazać, obrać tą dobrą drogę, przede wszystkim bezpieczną, bo to ja na przykład na swoim przykładzie nie był, no, uczyłem się sam, byłem typowym samoukiem, do, do teraz jestem samoukiem, jeśli chodzi o kalistenikę, o head balancing, więc wiem, jakie ja błędy popełniałem i wiem, jakie to negatywne skutki przynosiło z biegiem czasu, gdzie ja teraz obecnie miałem kontuzję dziewięciomiesięczną, gdzie nie, nie mogłem robić tego, co tak naprawdę kocham, więc no chciałbym, żeby ta osoba e, trenując u mnie unikała tych błędów. A trzecim takim marzonkiem jest przede wszystkim no, dalej stawać na fajnych obiektach, można powiedzieć, no, widowiskowe robić ujęcia, bo chciałbym mieć w, w przyszłości fajne pamiątki, fajne zdjęcia.
Mateusza można zobaczyć praktycznie codziennie na siłowni w Parku Przyjaźni. Tam również chciałby prowadzić treningi z młodzieżą. Życzymy powodzenia.
Dobra na upały, do spożycia prosto z kranu, a przede wszystkim za darmo. Woda z kaliskich wodociągów niewiele się różni od tych butelkowanych, a dostarczana jest prosto do domu. Wodociągi ponownie zachęcają do picia wody również ze zdrojów miejskich, ujęć publicznych, które w tym roku po dwuletniej pandemicznej przerwie znów działają.
W Kaliszu zdrojów miejskich, z których można wprost czerpać wodę, mamy siedem. Rozlokowane są w parkach czy w miejscach, gdzie jest spory ruch pieszych. Woda pochodzi ze studni głębinowych. Jakością zbliżona jest do sklepowych wód średnio zmineralizowanych i ma wiele przewag nad wodą z butelki, między innymi te, że zawsze jest świeża, bo dostarczana jest na bieżąco.
Jest to woda naturalna. Ta woda przebywa w rurociągu około dwóch dni maksymalnie, od stacji uzdatniania do odbiorcy i to tak jest w całym mieście, nie tylko do zdroju, ale u każdego naszego odbiorcy, więc jesteśmy pewni, że to jest woda świeża, nieprzestana i jak najbardziej zdrowa.
Woda w kaliskim wodociągu uzdatniana jest bez chemii, stąd jej dobry smak, a P W I K dba nie tylko o jakość i czystość samej wody.
Każdy zdrój, kiedy uruchamiamy, jest badany w pełnym zakresie, w jakim przewiduje rozporządzenie ministra, ministra zdrowia i raz w miesiącu dodatkowo jest badany na, tak, w, w tych samych parametrach. Dodatkowo każdy zdrój odwiedzamy dwa, trzy razy w tygodniu, aby go tam umyć, wyczyścić, sprawdzić, czy, czy coś nie przecieka, czy coś jest nieuszkodzone. Więc jesteśmy pewni, że jest ta woda pewna, zdrowa i jak najbardziej do picia.
Przez ostatnie dwa lata zdroje były zamknięte z powodu zagrożenia koronawirusem. W tym roku działają już normalnie.
Jak smakowała woda ze zdroju?
Dobra.
Tak? Często pan korzysta?
Tak.
Nie ma różnicy, taka butelka.
Dobre. Nie. Nawet ta jest lepsza.
Tak?
Tak.
No to na zdrowie, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Na zdrowie pić można też wodę z kranu bez jej gotowania, bez użycia żadnych filtrów, przynajmniej w Kaliszu, bo u nas studnie głębinowe sięgają złóż wody dobrze zmineralizowanych i bezpiecznych od skażeń przemysłowych czy biologicznych.
Już w najbliższą sobotę piłkarze K K S-u Kalisz rozpoczną rywalizację w sezonie dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Na inaugurację drugiej ligi kaliszanie podejmą Radunię Stężyca. Do rozgrywek zespół przystępuje w nowym składzie i z nowym trenerem, którym został Paweł Ozga.
Półfinalista ostatniej edycji Fortuna Pucharu Polski przeszedł latem sporą rewolucję kadrową. Z klubu odszedł trener Bartosz Tarachulski i kilku kluczowych piłkarzy. Budowy zespołu na nowy sezon podjął się Paweł Ozga, związany ostatnio z Pogonią Szczecin. To, jak K K S zaprezentuje się pod jego wodzą, okaże się już w najbliższą sobotę. Na inaugurację drugiej ligi kaliszanie podejmą Radunię Stężyca.
Widzę ten zespół, widzę pierwszą jedenastkę. Jesteśmy, myślę, gotowi na to, żeby podjąć rywalizację z Radunią. W jednym z wywiadów powiedziałem, że chciałbym, żeby ten stadion był tutaj twierdzą i to będę, tego będę się trzymał i na każdej odprawie będę powtarzał zawodnikom, że zespoły, które tu przyjeżdżają, mają wyjść stąd, jeśli mają wygrać, to mają wyjechać na kolanach dosłownie, czyli po takiej walce, po której e, naprawdę będzie ciężko tutaj cokolwiek urwać.
Proces kompletowania składu nie został jeszcze ukończony, ale paru istotnych wzmocnień udało się dokonać, między innymi w postaci zakontraktowania wieloletniego kapitana Warty Poznań Bartosza Kieliby.
Są takie, takie, takie niektóre pomysły trenera, z którymi gdzieś wcześniej nie było, nie było możliwości spotkania się, ale wydaje mi się, że, że jest to coś nowego, co, co też chce się, chce się chłonąć i, i, i mimo, że już parę wiosenek mam za sobą, to, to może być coś, coś nowego i coś, co, co, co dalej będzie mnie, będzie mnie rozwijało, więc ta, taki, ten taki bodziec z czegoś innego jest, jest, jest bardzo pozytywny i, i mam nadzieję, że, że też to odczuwa cały zespół i po prostu razem ze sztabem stworzymy coś, coś takiego świeżego, pozytywnego.
Do drużyny dołączyli ponadto między innymi Maciej Biełczyk i Oskar Kalenik z Pogoni Szczecin, a także Japończyk Kentaro Arai. Kapitanem zespołu będzie natomiast Mateusz Gawlik.
Jeśli chodzi o drużynę, oczywiście jesteśmy na etapie jeszcze wzmacniania i docierania się. Okres przygotowawczy w lato jest zazwyczaj bardzo krótki. Tak, ja umowę podpisałem z klubem od pierwszego lipca, więc trzy tygodnie pracy. Weryfikacja na boisku, bo tutaj zawsze tak w piłce jest, natomiast jestem dobrej myśli, bo wiem, jakimi ludźmi, o jakim potencjale dysponujemy.
Oczywiście dalej szukamy wzmocnień, dalej chcemy przynajmniej dwie pozycje wzmocnić doświadczonymi zawodnikami. Natomiast na ten moment jestem zadowolony z tych zawodników, których tutaj mamy i to oni wyjdą na boisko w sobotę i na pewno zagwarantują e, dobre widowisko.
Podczas przedsezonowej konferencji przedstawiciele K K S-u odnieśli się także do zarzutów i uwag sformułowanych w mediach społecznościowych, a dotyczących funkcjonowania klubu.
Ja rozumiem kibiców, że y, chcą y, czasami mieć efekt tu i od razu. Nie zawsze jest to możliwe, natomiast na pewno idziemy w dobrym y, kierunku. Na pewno się jeszcze dużo zadzieje, tylko że są rzeczy, które po prostu wymagają y, rozmów y, spokojnych, a nie pisania tego ogólnie w, w, w necie. Niektóre rzeczy były mało przyjemne, gdzie też czytałem o, o sobie. Kibice mogliby wymagać, żeby prezes był dostępny dwadzieścia cztery godziny na dobę przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Ja powiem, że tak jest, bo nawet jeżeli ktoś wyjeżdża na urlop, tak jak trener też, zanim zaczął u nas pracę, a już wcześniej byliśmy posłowie, to my tak na dobrą sprawę to wisieliśmy cały czas na telefonie. Tego nikt nie widzi, najprościej jest napisać, że zatrudniliśmy trenera, który jeszcze był na, jeszcze miał jakiś wyjazd, zatrudniliśmy, a prezes w najważniejszym momencie wyjechał. No okazuje się, że wygląda to w tej chwili tak, że przystępujemy do rozgrywek, yy, klub licencję ma, wszystko jest w porządku i czasami takie pisanie, bo ktoś sobie nagle zapragnął zaistnieć w mediach, nie ma pokrycia.
Wesprzeć kaliskiego drugoligowca z wysokości trybun będzie można już w najbliższą sobotę. Inauguracyjne starcie z Radunią rozpocznie się na stadionie przy ulicy Łódzkiej o godzinie dziewiętnastej dwadzieścia pięć.
I na koniec sprawdźmy prognozę pogody. Choć niekiedy z przewagą chmur i z lokalnymi opadami, w najbliższych dniach na termometrach nadal wysokie wartości. A jak będzie w Kaliszu?
Dziś wieczorem termometry wskażą dwadzieścia stopni. Synoptycy zapowiadają opady deszczu. Wiatr umiarkowany. W nocy temperatura spadnie do piętnastu stopni. Wiatr będzie słaby. Noc może być deszczowa. Jutro temperatura maksymalna wyniesie dwadzieścia trzy stopnie. Niebo będzie zachmurzone, ale bez opadów deszczu. Wiatr dość silny, w porywach dochodzący do pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. W nocy temperatura spadnie do piętnastu stopni. Niebo będzie zachmurzone, wiatr porywisty. W niedzielę już cieplej. Temperatura maksymalna wyniesie dwadzieścia osiem stopni. Niebo będzie zachmurzone, wiatr umiarkowany i dość silny. W nocy temperatura spadnie do dwudziestu stopni. Niebo wciąż będzie zachmurzone, ale bez opadów deszczu. Wiatr umiarkowany. W poniedziałek synoptycy dla Kalisza przewidują opady deszczu. O poranku termometry wskażą dwadzieścia stopni. Wiatr dość spokojny. W dzień temperatura wzrośnie do dwudziestu siedmiu stopni. Najprawdopodobniej poniedziałek będzie deszczowy, wiatr umiarkowany.
I na dziś to wszystko. W weekend zachęcam do zaglądania na nasz portal fakty kaliskie kropka info. A ja już się z Państwem żegnam, życzę spokojnego weekendu, do zobaczenia.